Witamy ponownie naszych klientów kochanych. Weźcie portfele i multum hajsów u nas później wyjebanych. Nowa oferta da wam dużo radości, a nam wypełni kieszenie po całości. Zapraszamy!
Ofertę zaczynamy nowymi przygodami Franklina dla naszych najmłodszych. Franklin był molestowany przez księdza, Franklin ma dosyć kłamstw i spierdala z kraju oraz Franklin najarał kolegów. 92,33 Marek Żydowski.
Na koncerty Slayer weź domową nalewkę wino Chlejer o smaku porzeczkowym. 122,11 funtów boliwijskich.
Poczuj 95 oktanów w sobie, jedząc Lay's o smaku benzyny. 8,88 złotych Papui Nowej Gwinei za paczkę.
Klocki Lego, fabryka heroiny. Zbuduj własną fabrykę narkotykową w domu pod łóżkiem. 6543,99 dolarów San Marino.
Twój ptak jest zmęczony? Szukasz dla niego ożywienia? Nie problem! Weź se zażyj jurnego dzięcioła i będziesz pukał jak wariat. 30 tabletek powlekanych, efekt uboczny to dziury w meblach drewnianych. 67,76 hrywien amerykańskich.
Świeże jajka prosto z lodówki. Dobre na jajecznicę na śniadanie. Złoty 50 franków chińskich.
Proszek do prania Wiking skutecznie usuwa wszelkie osady, a nawet gwałci, pali i zabija. 40 euro Senegalu.
Chcesz mieć teściową wyjebaną w kosmos poza nasz układ słoneczny do innej galaktyki przez mgławicę? To kup ławeczkę dla teściowej. Działa tylko raz, a daje dużo frajdy. 295,69 koron Tybetu.
Woda mineralna w proszku, Susz Zdrój, do rozpuszczenia w wodzie. 3,38 złotych karaibskich.
Film Harry Popek i więzień Albanii w rolach głównych Karol Albańczyk, Harry Popek i Popek Monster. 845,02 Marek Rzeczypospolitej Obojga Narodów.
Kojec pod napięciem dla dziecka sprawi, że nie będziesz miał nigdy problemów z dzieckiem. 567,89 złotych Niemieckiej Republiki Demokratycznej.
Film Bohater ostatniej libacji z Kwaśniewskim na Blu-ray! 42,22 dolarów starożytnego Egiptu.
Oferta specjalna! Wycieczka do rosyjskiego kasyna w Las Vegas. Graj, wygrywaj i poczuj się jak milioner. 2,5 tysiąca 99 franków Mezopotamii. Pieronka, dawaj kasę!
Pieronka, dawaj kasę!